Witam wszystkich. Poziom. I tutaj lecimy dookoła, tak jak mam tutaj na tym kółku takim przykładowo, on jest już troszeczkę rozwalony, bo już kilka razy używałam do pokazów. Chodzi o to, żeby jak idziemy dalej, po prostu tak samo wbijamy, trzeba pamiętać, między jeden trójkącik a drugi. Wbijamy trzeci trójkącik. I tak lecimy dookoła, a później łączymy. Przy łączeniu, jeżeli nam zostaje łączenie, bo tutaj idziemy takim paskiem, więc żeby zrobić kółko, trzeba je połączyć. Więc po prostu ostatni, tak jakby ten, może pokażę, może rozwalę. Więc może, nie wiem, czy mi się uda to pokazać. O, przykładowo, to akurat mi się wyjęły dwa.
W każdym razie, jeżeli nam zostanie tutaj taki pasek, mamy już zrobiony i chcemy z tego zrobić kółko, więc jeżeli mamy dwa, to wkładamy jeden tu, drugi tu i już. I kółko. I tu oczywiście wypełniamy dalej trójkącikami, żeby były równe poziomy. I w ten sposób tworzymy już pierwsze piętra, na przykład łabędzia. Tak jak tutaj tego łabędzia mam. Tak to wygląda. Jeśli chodzi tutaj o skrzydło, to jest akurat ogon. To robiłam tak, że tymi różowymi trójkącikami brałam w drugą stronę niż niebieskimi, żeby był taki inny kontrast. Tak tutaj może pokażę na białym. Jak tu mam niebieski trójkącik w tą stronę, dwa niebieskie, to żeby na przykład zrobić skrzydło, wbijałam w tą stronę. I tak samo po kolei leciałam w kolejnymi. Na przykład czerwony też może być. I żeby robić dalej, to po prostu robimy taką piramidkę. To jest taka przykładowa piramidka, oczywiście w dalszych filmikach będzie po kolei pokazane, jak to się robi. W każdym razie polega to na tym. Jeśli chodzi o dobór kolorów, to jest tutaj przypadkowy, także nie ma tutaj żadnego znaczenia, to zależy od Was, jaki kolor sobie tutaj dobierzecie. Tak samo jeśli chodzi o szyję, bo widzicie, że ona jest bardzo giętka, można ją zmieniać tak jak się podoba. Tak samo w przypadku tego łabędzia. Tutaj też zrobiłam ogon, jest troszeczkę inny od tego ogona. Tutaj widzimy, jest tylko jednokolorowy i niesymetryczny. Tutaj postawiłam na symetryczność ogona i na y, kolorowe y, tutaj taką szachownicę prawie, że. Tutaj jest na początku dwa różowe, a tutaj raczej starałam się układać raz niebieskie, raz różowe na przemian. I szyję zazwyczaj robię tak, że jeżeli robię ptaka mm, na przykład niebieskiego, to szyję robię niebieską, ale końcówkę na przykład robię różową, czyli tą, którą robię y, ogon lub skrzydła. Tutaj dodałam jeszcze kolorowe wzorki w środku, różowe i niebieskie tutaj w środku. To będzie również w późniejszych filmikach pokazane, jak się robi po kolei. Także na początek tutaj podstawy właśnie jak się łączy trójkąciki. Mam nadzieję, że coś Wam pomogłam. I w kolejnych filmikach, tak jak już wcześniej wspomniałam, będę po kolei pokazywać, jak zrobić przykładowego takiego małego łabędzia i kółeczko na początek. Mam nadzieję, że się podobało. Pozostawcie łapkę lub komentarz, jeżeli coś było nie tak, lub jakieś poprawki. Ja tylko ze swojej strony powiem, że to mój pierwszy filmik na YouTube, także mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeżeli jest coś e, <laughs> nie tak, jak powinno być. Także mam nadzieję, że do zobaczenia.